Pani Milena Dorobek-Lis, radca prawny. Kłaniam się nisko, pani mecenas.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Pani mecenas, spotykamy się z panią w takim troszeczkę trybie, powiedziałbym, alarmowym. Z racji tego, że żeśmy tutaj jako, że tak powiem, telewizja się strasznie przejmowali tym, co będzie się działo, jeśli chodzi o KPO. Nie chodzi o to, że pieniędzy jakiś znowu nie będzie, bo właśnie pieniądze z KPO płyną. Tyle, że mamy spełnić pewne warunki, żeby otrzymać te środki. No i jednym z takich warunków, które najbardziej jakoś były związane ze stroną pracodawców i były istotne zwłaszcza dla pracodawców, którzy mają bardzo dużo umów cywilnoprawnych w swojej działalności, było to, że mają wszystkie te umowy cywilnoprawne zostać objęte składkami ZUS. No to nie jest to przyjemna rzecz, bo to podnosi koszty zatrudnienia. I rozumiemy jakby, że była tam strona pracodawców, ale na to premier powiedział, na początku pani ministra, potem pan premier, nie, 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 żadnych ZUS-ów nie będzie. A tymczasem tutaj, jak między innymi pisze pierwszy wiceprzewodniczący Federacji Przedsiębiorców Polskich, pan Arkadiusz Pączka, i to państwu w ogóle pokażemy, bo to jest strasznie ciekawe, jest pomysł tego, żeby rzeczywiście nie było tych ZUS-ów, ale żeby, i to powiększę, bo nawet pan prezes to sam zaznaczył sobie tak, ma nastąpić natomiast przekształcanie umów cywilnoprawnych w umowę o pracę przez inspektorów pracy. No brzmi strasznie. Czy to w związku z tym, to co, że tak powiem, miało być korzystne, że nie będzie ozusowania, co premier mówił, na rzecz tego przekształcenia, że tak powiem, i tak spowoduje to, że pracodawcy muszą się liczyć z tym, że koszty będą wyższe? Już się zamykam, ja wiem, że to wszystko było przydługie strasznie.
Czy koszty będą wyższe, to jest znaczące uproszczenie, gdyż temat ozusowania umów o dzieło i pełnego ozusowania umów zlecenia wraca do nas od kilku lat i co kampanię wyborczą. Natomiast to, o czym będziemy rozmawiać dzisiaj, czyli możliwość mocą decyzji administracyjnej inspektorów pracy przekształcania umów cywilnoprawnych w umowę o pracę, no to jeżeli do takiej sytuacji dojdzie, to faktycznie realnie będzie zwiększało koszty danego przedsiębiorcy, ale też elementarnie zmieni organizację pracy w jego przedsiębiorstwie. Więc jeżeli faktycznie doszłoby do takiej zmiany, no to będzie to rewolucyjna zmiana. Gdyż proszę zwrócić uwagę, że do tej pory uprawnienie to przysługiwało jedynie sądom. I owszem, inspektor pracy miał prawo złożyć powództwo do sądu powszechnego w celu ustalenia istnienia stosunku pracy, natomiast to byłoby na tyle. A teraz, jeżeli oczywiście zapowiadane zmiany wejdą, bo co do tego nie mamy oczywiście pewności, jest ryzyko, że mocą decyzji administracyjnej będzie możliwość nakazania przedsiębiorcy zmiany umowy cywilnoprawnej na umowę o pracę.
To będzie rewolucja.
Musi chyba coś wejść tutaj w życie, bo to jest jakby, to nie jest taka ustawa, co to w ogóle polski rząd sobie albo uchwali, albo nie, tam posłowie zagłosują, albo nie, no to tak tutaj chyba się tak nie da, bo chodzi o to, że jeżeli w ogóle mają dalej płynąć środki z programu KPO, no to potrzebna jest albo zrealizowanie tej obietnicy, która została złożona gdzieś w przeszłości, czyli kamienia milowego, który dotyczy właśnie tego ozusowania, czyli wszystkie umowy z automatu mają być objęte składkami ZUS, albo to właśnie. Więc ja już nie wiem, co lepsze.
Co lepsze, co gorsze, podejrzewam, że gorsza będzie jednak sytuacja, w której doszłoby do pełnego ozusowania, gdyż żeby inspektor pracy mógł wydać decyzję administracyjną nakazującą przekształcenie umowy cywilnoprawnej w umowę o pracę, musi dojść do kontroli. Liczba inspektorów pracy, umówmy się, jest ograniczona, ilość kontroli tym samym jest ograniczona. Natomiast jeśli dojdzie do ozusowania umów o dzieło i pełnego ozusowania umów zlecenia,
Mhm.
będzie to obowiązek dla wszystkich przedsiębiorców, czyli będzie miał znacznie szerszy zakres.
Czyli to przekształcenie może być po prostu w skali swojej trochę mniejsze, bo tutaj to musiałaby po prostu...
Może to być pewnego tak zbrodnią na systemie prawa, gdyż stawiamy sobie poważne pytania o konstytucyjność tej regulacji i o to, czy inspektorzy pracy, którzy nie mają obowiązku mieć wykształcenia prawniczego, aby zostać inspektorem pracy wystarczy wyłącznie wykształcenie wyższe, czyli będziemy sobie stawiać pytania także, czy to są osoby, które mają uprawnienia do podejmowania tak decyzji i to decyzji dotyczącej jednak prawa cywilnego, a nie prawa administracyjnego, z którym pracują na co dzień. Więc systemowo to podejrzewam będzie temat, który będzie budził większe emocje.
Mhm.
Natomiast dla przedsiębiorców w szarej, żywej, takiej prozie życia ważniejsze byłoby ozusowanie wszystkich umów cywilnoprawnych.
Pani mecenas, no dobrze, to w takim razie mamy tutaj trochę to tak wstępnie omówione, a teraz bym stopniowo do pewnych szczegółów przechodził. Dlatego, że pierwsza rzecz, która po prostu mnie strasznie ciekawi, to jest to, czy rzeczywiście ta decyzja administracyjna, to ona może być wydana, tak jak rzeczywiście to prawo tak się zmieni, jak chcą tutaj autorzy, na takie życzenie w ogóle inspektora, który przyjdzie do firmy i będzie rzeczywiście tam się interesował jakąś firmą, tak jak pani mówi, będzie chciał zrobić kontrolę, czy on jednak nie przyjdzie wtedy, kiedy dostanie zawiadomienie od pracownika, czyli tego zatrudnionego na umowę cywilnoprawną, no i wtedy będzie musiał i tak taką kontrolę przeprowadzić. I wtedy i tak w ogóle, że tak powiem, ten pracownik uruchomi taką ścieżkę, która na końcu doprowadzi do tego, że dostaje umowę o pracę.
Znaczy, pracownik oczywiście ma możliwość zwrócenia się samodzielnego do sądu z powództwem o ustalenie istnienia stosunku pracy, natomiast wiele osób się na to nie decyduje, często z braku wiedzy, często z braku środków finansowych, czy zwyczajnie ze strachu przed kilkuletnim postępowaniem. I takie osoby faktycznie zwracają się do Państwowej Inspekcji Pracy z wnioskiem, z prośbą o interwencję. Natomiast liczba wniosków składanych do Państwowej Inspekcji Pracy jest tak duża, że nie ma fizycznie takiej możliwości, aby każde zgłoszenie kończyło się kontrolą.
Mhm.
Ale i owszem, jest to sposób na to, żeby niezadowolony ze swoich zasad wykonywania umowy zleceniobiorca czy wykonawca na umowie o dzieło rozpoczął postępowanie przeciwko swojemu zleceniodawcy.
Pani mecenas, ja się nad jedną rzeczą zastanawiam. I to, znaczy to jest w ogóle smutne, że w ogóle musimy to w ogóle w Polsce analizować, ale chyba jest taka potrzeba. Ponieważ jak jest sobie pracodawca i jest sobie pracownik i jest ktoś, kto wykonuje umowę, czynności w ramach umowy zlecenia lub umowy o dzieło. No to i przyjdzie taki, i nawet jak się ziści ten plan, który tutaj chcą autorzy zrealizować, czyli przyjdzie inspektor Państwowej Inspekcji Pracy na kontrolę i przychodzi i mówi tam, panie, to ten tutaj, to on pracuje na umowę o pracę. To żadne dzieło, co on robi. To żadne zlecenie. No i teraz tak, ja rozumiem, że wiele osób w ogóle może przesadza tutaj, ale czy my nie mamy prawa jako pracodawcy, zleceniodawcy powiedzieć, panie inspektorze, to jest zlecenie. Rzeczywiście ktoś wykonuje jakieś usługi, które nie mają charakteru umowy o pracę. Ja mu żadnego urlopu nie daję, on sobie robi, co chce sobie robić. Ma tylko mi po prostu przywieźć wynik zlecenia. I tak samo, nie wiem, przychodzi ktoś do grafika, ten grafik sobie tutaj pracuje u mnie, bo mu wygodnie jest, ale on mi tworzy naprawdę dzieło, robi mi raz w tygodniu dwie porządne grafiki do ofert marketingowych. I panie inspektorze, naprawdę proszę tutaj żadnej umowy o pracę nie widzieć, bo to jest inna sytuacja niż moja pracownica Marysia czy pracownik Wojtek, co rzeczywiście mają umowę o pracę i muszą robić to, co ja im każę. Czy tego nie da się po prostu jakimś orężem dyskusji z tymi inspektorami pokonać?
No, bardzo ważną dyskusję pan rozpoczyna, ale początek tej dyskusji tkwi w tym, że to, co jest umową o pracę, jest bardzo nieprecyzyjnie określone w kodeksie pracy. Zmieniły się stosunki społeczne, a przepisy się tak naprawdę nie zmieniły.
Mhm.
I Bardzo nieprecyzyjny przepis powoduje bardzo nieprecyzyjne oceny, czyli tak naprawdę w identycznym stanie faktycznym sąd może zdecydować, że dana umowa jest umową cywilnoprawną albo jest umową o pracę. Kiedyś było to łatwiejsze, kiedyś to faktycznie to, na co pan wskazywał, to kierownictwo, to było po prostu zrób to i to. Teraz mówimy o autonomicznym podporządkowaniu, czyli możemy wyznaczyć tak naprawdę określone cele, rozliczać się tylko i wyłącznie z ich wykonania, a wciąż będziemy rozmawiać o kierownictwie, podporządkowaniu i umowie o pracę. Rozmyły nam się te granice. Żeby tak skrajne działania móc podejmować, moim zdaniem należałoby bardzo mocno doprecyzować, czym umowa o pracę faktycznie jest, bo inaczej mamy szalone pole do nadużyć, kiedy umowa o pracę spełnia 5 podstawowych warunków, tak jak właśnie określony czas, miejsce, odpłatność i przede wszystkim to kierownictwo, czyli tak naprawdę bardzo, bardzo wiele sytuacji się w niej mieści, a może dojść do tak daleko idącej decyzji jak przekształcenie zupełnie niewinnej umowy cywilnoprawnej w umowę o pracę. Czyli dopóki nie będziemy mieć bardzo precyzyjnej regulacji, czym ta umowa o pracę jest, stwarzamy bardzo poważne pola do nadużyć inspektorom pracy. Niekoniecznie ze złej woli, po prostu z braku precyzyjnych przepisów.
No ale pani mecenas, i załóżmy, że jednak ten inspektor nie będzie taki bardzo przekonany i wyda decyzję. No to przecież decyzja to nie oznacza końca świata. Czyli tylko to oznacza po prostu to, że on stwierdził to, co stwierdził. Ale no to wiele organów się może mylić w swoich decyzjach. No gdyby było inaczej, to w ogóle świat w ogóle by był jakiś piękny i generalnie zakładał nieomylność urzędnika. Więc to nie jest tak, że my musimy mieć i ci, co w ogóle w tej chwili to projektują, to muszą mieć jednak z tyłu głowy coś takiego, że no, część pracodawców, chociażby z takich, powiem to wprost, finansowych aspektów, no bo tu ta różnica w poziomie kosztów będzie inna, będzie jednak chciała za wszelką cenę odwoływać się od decyzji administracyjnej. Tylko rozumiem, że to nie będzie sąd taki ten pracy, albo nie wiem, to pani mecenas może nam to wyjaśni, bo tam są jakieś odwołania. Czasem idziemy do sądu pracy, tam do Wydziału Pracy i Ubezpieczeń Społecznych, a czasem odwołanie to idzie do sądu administracyjnego. To do kogoś trzeba tam będzie pewnie pójść z tym, ale no jednak nie wierzę, żeby komuś zabrano taką możliwość jako pracodawcy, żeby z tym dyskutował na innym szczeblu, bo to by zakładało, że urzędnik jest po prostu absolutnie nieomylny.
Nie, znaczy wprowadzenie postępowania jednoinstancyjnego byłoby skrajnie niekonstytucyjne i nie wydaje mi się, żeby ktokolwiek się na to zdecydował. Z wystąpień głównego inspektora pracy można wywnioskować, że sugerują jednak tryb odwołania do sądu pracy, nie odwołania w trybie administracyjnym, natomiast no to jest po prostu jedna konferencja prasowa i na razie tyle możemy się na temat wypowiedzieć.
Mhm.
Jeżeli byłby to sąd pracy, no to byłoby przeprowadzana, byłoby stan faktyczny byłby w pełni ustalony, ustalalibyśmy od nowa stan prawny i weryfikowalibyśmy, czy ta decyzja administracyjna faktycznie jest słuszna. Gdyby był to tryb administracyjno-prawny, byłoby to dużo bardziej niebezpieczne, gdyż wypowiadaliby się w tym temacie sędziowie, którzy jednak nie mają żadnej wiedzy o prawie pracy, gdyż zupełnie się tą tematyką nie zajmują. Natomiast gdybyśmy mieli tryb administracyjny, to jeszcze mielibyśmy odwołanie też w trybie administracyjnym, czyli od okręgowych inspektorów do głównego inspektora pracy. Gdyby taka sytuacja miała miejsce. Nie wydaje mi się, wydaje mi się, że jeżeli już, to byłby to sąd pracy, czyli proszę zwrócić uwagę na główne argumenty stojące za przekonaniem, że jest to właściwa droga, czyli przekształcanie umów cywilnoprawnych w umowę o pracę. To jest to, że sądy cywilnoprawne potrzebują kilku lat na rozstrzygnięcie sprawy.
No to właśnie.
W sytuacji, no to jest oczywiście, że jest prawdą, ale w sytuacji, w której odwołanie szłoby do tego samego sądu, wciąż wchodzimy w tryb sądowy, wciąż przed nami potencjalnie te kilka lat.
Znaczy to jeszcze w ogóle biorąc pod uwagę to, jaką mamy w tej chwili, że tak powiem, no, szeroką, wymagającą wyzwań sytuację w wymiarze sprawiedliwości, no to nie wiem w ogóle komu, że tak powiem, ten tryb byłby no, takiego postępowania z tym przekształceniem sprzyjający, bo ten pracownik nie ma pewności, czy rzeczywiście to jest umowa o pracę. Pracodawca też w ogóle no, będzie w jakiś sposób tam swojego interesu bronił, więc to rzeczywiście no, nie jest taka... Trudno tu jakąś ugodę tutaj znaleźć, trudno tu się jakoś porozumieć co do tego, więc no nie wiem, czy to nie jest takie, to autorzy tego pomysłu nie wpadli na coś, co jest może i w zamiarach jakoś szlachetne, ale takie praktycznie jest jakąś mitręgą i gdy generalnie znaczy nie jest chyba przyjemnie w ogóle z pracodawcą swoim, niezależnie jaka to jest umowa, spotykać się w sądzie. No a tutaj się jakby otworzy droga no, dla wielu pracodawców do tego, żeby może pewnie jednak chcieli bronić swoich racji, więc Nie czuję tego, pani mecenas, że to jest...
Bronić racji i bronić swoich interesów finansowych, no bo w sytuacji, w której doszłoby jednak do decyzji, że była to umowa o pracę, no to należy liczyć się z koniecznością opłacenia zaległych składek, zaległych urlopów, nadgodzin i wszystkich pozostałych korzyści, które daje umowa o pracę.
Mhm.
Także potencjalny koszt w sytuacji, w której sąd zgodziłby się z inspektorem pracy, byłby dla pracodawcy bardzo wysoki. A faktycznie poważny byłby dyskomfort dla pracownika z pracy w miejscu, w którym przez kilka lat toczy spór prawny w sądzie.
Milena Dorobek-Lis, radca prawny, była z nami. Bardzo dziękuję pani mecenas za to spotkanie. Temat żeśmy bardzo szeroko, proszę państwa, nakreśliliśmy.
Bardzo dziękuję, panie redaktorze.